Trochę taka zagadkowa dzisiejsza Ewangelia, pytanie za pytaniem. Zanim możemy zrozumieć, dlaczego Jezus odpowiada pytaniem, co myślicie o Janie Chrzcicielu, w odpowiedzi na pytanie faryzeuszów, jakim prawem to, co robisz teraz, czemu to czynisz, czemu to robisz, to cofnąć by się należało do tego, co jest na łamach Pisma Świętego troszeczkę wcześniej. Bardzo niedługo wcześniej, możliwe, że dwa akapity, jest o tym, jak Jezus przychodzi do świątyni w Jerozolimie i zamiast miejsca modlitwy widzi jak gdyby, że ludzie zrobili wokół i w miejscu świątyni stragany, sprzedają, jest głośno. Na pewno pamiętacie tą scenę. Jezus był bardzo wtedy zniecierpliwiony. Następnie przechodzi ze swoimi uczniami, jest głodny. Jest taki fragment o drzewie figowym, które nie daje owocu. Jezus tam jest ewidentnie zniecierpliwiony. Mówi, że jeżeli nie dajesz owocu, to nigdy więcej już go nie wydawaj. Jak gdyby uczniowie są świadkami, jak w sekundach po prostu to drzewo obumiera. Jezus wtedy im mówi bardzo ważną rzecz, że gdybyście mieli prawdziwą wiarę, to nie tylko takie cuda byście umieli czynić. I następnie właśnie jest dzisiejsza Ewangelia, gdzie faryzeusze, widząc już, byli niezadowoleni, widząc zachowanie Jezusa, który tam powywracał stołu w świątyni, który nie godzi się na takie zachowanie, które było w tradycji i wszyscy przymykali na to oczy i pewnie korzystali z tego jakieś profity. Pytają go, jakim prawem tak się zachowujesz w świątyni. I Jezus wie o tym, że jest to prowokacja. Zobaczcie, nie daje odpowiedzi faryzeuszom, tylko zadaje im pytanie, a co myślicie o Janie Chrzcicielu, o jego chrzcie? To było z nieba czy od ludzi? I z pewnością wyczytaliście to, że faryzeusze kombinują. A jeśli powiemy tak, to będzie tak to odebrane, jeżeli powiemy inaczej, to będzie to inaczej odebrane. I wiecie, mi się wydaje, że my bardzo często w naszym życiu dokładnie tak się zachowujemy. Że po pierwsze jesteśmy bardzo oburzeni czasem na Pana Jezusa i mówimy Bogu, jakim prawem dałeś mi to cierpienie, jakim prawem tak mi się wydarzyło w życiu, dlaczego to robisz, Boże? Czyli jak gdyby mam od razu do Niego pretensje, jak gdyby dlaczego, jakim prawem. Jeżeli byśmy się cofnęli w Ewangeliach, to co Jezus mówi, gdybyśmy mieli bardzo głęboką wiarę, to byśmy owoc przynosili i prawdopodobnie tych pytań nie zadawali. Natomiast jest druga, to jeszcze bardzo istotna taka rzecz. To zobaczcie, że my w życiu bardzo często przybieramy taką formę obojętną. No, lepiej się na ten temat nie wyrażać. Czy w szkole, czy w domu, czy na ulicy, na przystanku macie taką sytuację, gdzie jest jakaś konfrontacja, nie tylko o wierze naszej, o różnych rzeczach życiowych, moralnych. I my często nie przyjmujemy konkretnej postawy. Lepiej nic nie powiedzieć, no bo jak tak powiem, no to ci się na mnie wkurzą, a jak tak powiem, no to może tu coś będzie nie tak. I my tak kombinujemy bardzo często. I Jezus mówi przez tą Ewangelię, że w tym kombinowaniu my tracimy jak gdyby możliwość relacji z Nim. Bo co Jezus mówi faryzeuszom? Nie wiecie? To ja też wam nie powiem. Też wam nie odpowiem. Nie dostaniesz tej łaski, jeżeli będziesz obojętny, jeżeli nie będziesz do końca z lenistwa często umieć podjąć tej decyzji. Bo bardzo często my się boimy reakcji innych, my wolimy lepiej nie wiedzieć, co będzie, jak to zrobimy, no bo mogą być jakieś, wiecie, konsekwencje, nie wiem, więcej cierpienia w życiu doznamy, będę musiała się bardziej wysilić, żeby tej siostrze pomagać, jak zdecyduję w końcu raz, że jej pomogę. My się bardzo często takim lenistwem zasłaniamy. Jezus mówi, no to ciężko będzie z tą naszą relacją wtedy, słuchaj, bo nie mam jak do ciebie dojść, bo ty jesteś cały czas obojętny. A Jezus, żeby zacząć jak gdyby przemieniać nasze serca, to musi zobaczyć choćby kawałek płomienia w nas, kawałek chęci poznania prawdy. Wiecie, ten adwent teraz jest świetnym do tego momentem, żebyśmy przyjrzeli się codziennym naszym odpowiedziom i reakcjom na to, co nas spotyka.